Nic nie pomaga. Walczyliśmy ze smutkiem cały ten czas. I nic nie pomaga. Jestem w coraz głębszej depresji. Miałem wam pomóc wyjść ze smutku, pomóc sobie. Te filmy miały być dla mnie jakąś terapią. Tak mi powiedział psycholog. Powiedział, zrób filmy. Zrób, zrób od razu lepiej. Świetnie, świetnie się czuję. Zobaczcie, co, co mi przysłali. Dostałem lustro, żebym mógł patrzeć, jaką jestem.
Wielką, tłustą, paskudną świnią.
Dziękuję. I tutaj mamy. No, tego gówna kupili. I komiksiki. Jak nie widać. Dla Kubusia, nie bądź smutny. Dla Kubusia, nie bądź smutny. Dzięki. Okazało się, że jest lekarstwo na smutek. I polecam. Kolega mi przysłał, nie wiem kto mi przysłał. Dziękuję. Dziękuję. Odkryłem alkohol. <laughs> I kupujecie sobie takie piwo. Albo kupujecie sobie inny alkohol. Są różne alkohole. Jest wódka, jest etanol, metanol, jest... E, wieź wódkę, alkohol, etanol, alkohol, met, piwo. I możecie sobie zrobić wszystko. Mm.
To jest petycja. Pomyślałem sobie, kto jest najśmie-, najś-, kto jest najbiedniejszy na całym świecie? Pomyślałem sobie, dzieci w sierocińcach. I co zro-, napisałem petycję. Petycja, żeby dzieci w sierocińcach dostały dużo alkoholu. W każdym sierocińcu będzie butelka ginu, tudzież alkoholu w każdej szafce kuchennej. Naliczyłem, że będzie coś koło cztery, pięciu, dziesięć, pięć, dziesięciu litrów y, alkoholu, tudzież ginu w, w każdym, w ka-, w każdym sierocińcu.